Jak, od kiedy on tak może do, dojechać do typa? Kurwa, ty! Czekałem, aż coś innego niż te kopniaki, kurwa, wyprowadzi. Wyprowadził. Mnie z równowagi, kurwa! Jak go rozjebałem! <laughs> Ja pierdolę. O mój Boże. O, chyba doszedłem, kurwa, jak ja tak potrafię i od kiedy? O. Przecież to było piękne. Czego? Pamiętajcie, dzieci, nie bierzcie kwasa, bo was kurwa zmiecie z planszy. To jest dokładnie to samo. Dokładnie. Czy wygram tę walkę? No oczywiście, że Tipe Dirdio. No i kurwa i tak, siódma gęstość, o to chodzi. Nie, kurwa! Tak mi? Nie, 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 pad musi działać, pad musi działać, pad musi działać, gówno mnie to obchodzi, niemożliwe, nie, nie, kurwa, six, szybko, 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 oni się zacinają, kurwa, pad, nie, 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 nie zdążę, nie, wkurwię się, kurwa! Że niby, że mi się uda cokolwiek wygrać, chociaż wszyscy wiemy, że się nie uda. Czemu nie dostałeś teraz obrażeń, skoro na to by spadłem? Kurwa, skoro on spada na mnie i mi zadaje obrażenia, to dlaczego ja spadając na niego nie zadaję mu kurwa jebanych obrażeń? I mi to styknie. <laughs> Traktujcie to jako po propozycję. Kurwa, to jest fajny właśnie początek do jugglingu, już poza tym, że to jest zajebisty atak. Ej, broniłem się przed tym, kurwa. Poza tym, że to jest fajny atak. Nie no, pojebie mnie, kurwa, zaraz. Dwa, uspokój się. On czyś ty oszalał. Oj nie, zrobiłem bardzo zabroniony cios, ale na szczęście nie zaciął on gry, kurwa, jestem się... No co to za popychanie, kurwa, no. Napierdalać go masz, kurwa, walić jak konie na pizdę. Masz mu na nim usiąść, pizdo łeb urwać. Obcasem, kurwa, o oczy wydłubać. Nie no, ja pierdolę. Aha.
Przepchałem go do innego uniwersum. Kurwa, Pol! Ty nie wiesz, kim ja gram, kurwa. Ty nie wiesz, że ja tu powinienem być specjalnie traktowany na potrzeby tej postaci. No ja pierdolę! Nie wiesz, kurwa, najwidoczniej tego nie wiesz. Kurwa, gdyby ta gra tak wiecznie działała, patrzcie, jaka ona byłaby zajebista, szybka, dynamiczna. Kurwa, katar, kaszel, kichanie, ból gardła, kurwa, zdech, śnięcie, śmierć, kurwa i używki! Aaaa! O kurwa, dobra, dobra. Byłem gotowy na Kunimitsu, że będzie mnie wkurwiała, ale liczyłem, że Heihachi to będzie spacerek przez łąkę. To jest owszem, spacer przez łąkę, jeżeli chodzisz boso i biegasz między psimi gównami w nocy napierdolony w trzy dupy. Ja pierdolę, nie to. Przyciski mi się jebią. O kurwa, chyba, chyba, chyba jednak gówno, wiecie? Nie, kurwa, nie trafiłem. Jezus, dobij na ziemi! Dobij, kurwę! Nie! Gówno oczywiście powiedziałem z miłości, bo uwielbiam takie gry, ale... Nie, no kurwa, ty cfelu pierdolony! To jest bardzo fajne, bo mamy ruchy każdej postaci z Mortal Kombat i mamy też wygląd każdej postaci z serialów na T V P. <laughs> Jestem fanem tego. Bardzo mi się to podoba. Czekajcie, dobra, patrzymy teraz na piksele, szukamy, a tu będzie tylko jego dupsko wielkie. Jego wielka, ogromna dziura w dupie, w którą zmieściłby się cały pol. Zaczynając od włosów. E kurwa! No to pizdy, bronię się przed tym, kurwa mać! Spalę ci kurwa chatę. O Boże, ja nie mam pomysłu na nazwę, wymyślcie coś za mnie. No to po lewej jakby pierwszy raz cycka zobaczył. <laughs> Piarze, nie?
Po, po co robi? Po co robi?
O kurwa, nie, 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 nie.
Szybko, szybko, szybko. No tak.
Ja pierdolę.
Nie, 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 nie.
Kurwa, ja żygam. Ja pierdolę, to jest idealne podsumowanie, kurwa.
Czemu on w ogóle żyga?
A ty, a on może się zesrać. Kurwa, szkoda. Chciałem jeszcze się trochę bawić. Zesrałem się! Tak!
Mm, ja mam to samo. Chuj, że jeszcze nie ugotowana, <laughs> ale zupka się zgadza. Chyba gardło mnie przestało boleć. Da się? O kurwa! <laughs> Chcę to jeszcze raz. Lali, o kurwa, za na, w następnej... O Jezu, nie. A chuj, spierdalaj. <laughs> Nikt. Parówki w żabce. Nie, kurwa, co jest? Yo! Ja chcę to zobaczyć w powtórce. Kurwa, co to było? Obcasikiem mu, kurwa. I chuj? Jej! No nie, no właśnie to jest to, co mówiłem. Dobra, udało się. Jakoś... Łatwo. This is Ogre. This is kurwa Brian. I żryj gówno, kurwa. Żryj kutasa, który był w dupie, która była cała wysmarowana gównem. I ty te gówno, kurwa, zasysaj, kurwo. No. A teraz kościół. <coughs> A ja pierdolę, od tego plucia jadem czuję, że... Kurwa, to chyba nie był kościół jednak. Albo obawiam się, że był. <laughs> Jeżeli ktoś z was ma pytanie, dlaczego King cieszył się tak bardzo z faktu, iż otaczają go same dzieci? Zastanówcie się, dlaczego jego maska jest tak żółta. No kurwa, czemu ty od razu kucnąłeś wstając? Powinieneś na chwilę chociaż o, stanąć! Kurwa! Rozstrzelał mnie! Rozstrzelał mnie! Kurwa, diabeł jebany! Kurwa, no w końcu wejdzie! No przecież ja wierzę, że ją w końcu zabiję! No ja pierdolę! Nie! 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 Tak!
<laughs> Mi psycha siada? Mi psycha siada? Stary. Ja kurwa siadam, nie że mi psycha siada, ja już kurwa fizycznie nawet nie mam kurwa siły siedzieć, a co dopiero psychicznie siły myśleć. Dostaję pierdol, niedobrze, niedobrze.
No. No, o.
Dobra, koniec nagrywania, <laughs> kurwa, bez przesady, do chuja.
<laughs> Kurwa, O mój Boże, no dobra.
Załóż sobie swój kanał, kurwa, gdzie będziesz wygrywała. W dwójkę i trójkę jak najbardziej lubię grać, reszta też jest całkiem dobra. Moi kochani, ja w ogóle muszę się wam czymś pochwalić, bo chyba jeszcze wam się nigdy nie chwaliłem. Poznajcie Bellę. Bella ma w tym momencie cztery miesiące, kiedy ja to nagrywam, czyli w styczniu. Bella jest nowym mieszkańcem. Bella, chcesz coś powiedzieć do mikrofonu? Dokładnie tak myślałem. Bella będzie nam tutaj czasami przeszkadzała, tak samo jak kiedyś Mania nam uwielbiała przeszkadzać. Tak, Bella jest słodka, Bella jest młoda i Bella jest małym pieprzonym Belzebubem, który gryzie to po to, żeby zabić, a nie żeby się bawić. Prawda? Tak, teraz przed kamerami, teraz przed kamerami. Oho, oho, zobaczymy, jak wyłączymy nagrywanie. Przepraszam, ale bawię się zaje... zbyt zajebi... <laughs> Zbyt zajebiście. Co za pizda? To jest kurwa niemożliwe. On miał taki fajny jeden, kurwa, cios, czekaj. Tak, to jest to, że on tu wyjebuje na drugi koniec ten i teraz biegnie i jebnie kurwa z baranka i tylko dobić na ziemi i całe życie. I to jest kurwa taktyka na każdą postać. Najpierw tu jeb, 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 wstanie, odbij się go kurwa i jebnij mu kurwa z barana i na ziemi go kurwa dobi i kurwa ma... Wgrane kurwa. No ale to jest Tekken dwa tutaj. Tylko że on tutaj też ma te nieskończone combo kurwa. Jak zacznie to... To ja chyba skończę. Jezu. Mm, Puh, kurwa. Z łatwością kurwa niepodobno do niczego na tym świecie.
Ej, no, yo.
No, typ niestety, ale jest dobry, kurwa. No co ja zrobię? Co ja przepraszam, że jestem taki zajebisty. <laughs>
<laughs> Zdecydowanie.
Kurwa. <laughs> Dobrze, pięknie. Future is now, old man. Jaką kurtkę ma zajebistą? Z sobą. Kurwa, Sentino walczący ze swoimi osobowościami. <laughs> Dobra, połóż się, napierdalaj, wal go jak konia, wal go kurwa jak konia. I napioje.
A to bardzo ciężko, żeby na tej podłodze coś mu tu kurwa zrobić, patrząc na to, że my jednak jesteśmy specyficzną postacią, która najpierw musi sporo kurwa ruchów zapierdolić kurwa, żeby ewentualnie się później położyć i zrobić. Więc jest to specyficzne, co nie? No kurwa, tak! Ja pierdolę! Oh my good god. Ja jestem kurwa top pro. Ten odcinek będzie na Pornhubie po tym, jak ja rucham wrogów. Musisz strzałkami wybrać, którą piłką. Albo możesz od razu włączyć, jasne.
Okej.
Jak lecimy, nie śpimy.
A też jesteśmy przeciwko sobie, tak?
Aha.
Okej.
Całe życie nigdy nie podam ręki komuś z Elbląga.
O mój Boże! Kto z Olsztyna, ten mi chuja wygina.
Kto z Elbląga, ten obciąga. Uf, uf, uf.
Kto z Olsztyna, ten jest dupa.
A dziękuję.
O, wypadła ci piłeczka.
Tej części Awatara jeszcze nie oglądałem. <laughs> Nie. Nie, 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 nie. Kurwiu! Znowu! Kurwa. Jebany chuju. Nie, to nie, to nie, to nie, to miało wylecieć. Wytrzymaj! Nie! Dwie sekundy, kurwa! Są o wiele bardziej bolesne. No co, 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 kurwa, co? Co, dlaczego? Gównie mały. Ja w ogóle jestem tak zielony, że ja się mogę wtopić w drzewo. Nie widzisz mnie, rozumiesz? Eddie, ty też zlałeś się z, tle- z tłem, widzę. <laughs> Kurwa, przepraszam, to było silniejsze ode mnie.
Nie wiem, czy to dziewczyna, czy chłopak, ale wygląda śmiesznie.
Dziewczyna, dziewczyna.
Show you. Show you. <laughs> Czemu ty tak dobrze robisz takie?
No i wpierdolone, i łatwo, i jessa, i pięknie, kurwa, o. Eddie, you are this, and nobody can, kurwa, uratować you, cause you are... No, dobrze powiedział. Co to był za kop? Jej gira się znowu połamała w...
Umiem to moc! Umiem napierdalać całą noc! Będzie nakurwiane dwadzieścia pięć sekund! Szloro masz przepierdolone jak w ruskim czołgu! Ja pierdolę, nauczyłem się tego, kurwa, wreszcie! Ole masz przekurwione! Ja pierdolę, ja tak mogę cały dzień, dwadzieścia pięć sekund spoko, już mnie palce napierdalają, ale to nic, to nic, kurwa, pięć sekund! Na czas cię, szloro, przetrzymam! Zobacz, co jest, kurwa! Łatwo. E, nie wiem czemu, ten ogień, znaczy ten, kurwa, ten elektryczność cię nie jebł. O kurwa! Jakie to było doskonałe zakończenie!